Witaj, Koziorożcu. Intelektualną aktywność, umysłową sprawność, potrzebę szukania nowej, ciekawej wiedzy i informacji przynoszą Ci znakomite wpływy Trygona Jowisza oraz sekstyl Neptuna. Masz już zatem dość starych schematów, błędnych teorii, skostniałego, konserwatywnego myślenia opartego na lękach i fobiach. Potrzeba rozwoju, inwestycje w siebie, otwarcie na zmiany i nowości pozwolą Ci złapać wiatr w żagle, uwolnić kreatywność, obudzić w sobie ducha przedsiębiorczości i rozwijać biznesowe zacięcie. Świetnym pomysłem może być również uruchomienie własnej działalności gospodarczej lub odważna inwestycja, która może Ci zapewnić wolność finansową. Poczujesz zatem ochotę na to, by nieco zaszaleć i zaryzykować. Jednak świadomość, że Twoje kontrowersyjne, ale odważne i dalekowzroczne pomysły i idee mogą się nie spodobać szefowi, wspólnikowi, naukowemu opiekunowi, warto przygotować sobie alternatywne rozwiązanie i bezpieczne lądowisko. Rozglądaj się zatem za nową pracą lub głęboko się zastanów nad tym, co możesz robić i czym możesz się zajmować w nowo rozpoczętym roku. Styczeń jest znakomitym miesiącem na pracę, interesy, działania zawodowe, inwestycje i biznesy, więc nie warto kurczowo trzymać się dotychczasowej posady lub stanowiska. Masz bowiem wyjątkową szansę na znalezienie nowego źródła utrzymania. Karnawał sprzyja dobrej zabawie i nawiązywaniu nowych znajomości. Jeśli więc dokucza Ci samotność, warto skorzystać z zaproszenia przyjaciół lub znajomych. Twoje życie towarzyskie nabierze wreszcie jasnych i mocnych kolorów. Ogromnie się cieszę, że wspólnie weszliśmy w nowy rok. Wierzę w to, że nasze prognozy pomogą Ci osiągnąć wspaniałe sukcesy. Jeśli chcesz poznać swoją przyszłość, dzwoń do naszych ekspertów z mediumo kropka p l. Pozdrawiam, Piotr Gibaszewski.